Cześć, witajcie na kanale Sylwia w Szwecji. Zobaczcie, jak pięknie, nad morzem jestem. Nad morzem jesteśmy, bo jesteśmy we dwoje z moim synem. I dzisiaj co będziemy jeść? Dzisiaj będziemy jeść szwedzką, słuchajcie, potrawę. <laughs> Szwedzką rybę kiszoną, SURSTRÖMMING, więc dlatego wy, wy, wybraliśmy morze, żeby tego nie otwierać oczywiście w domu, bo jak oglądałam filmy różne, przeróżne, to jest porównywalny smród do elektrowni, wiecie, w Czarnobylu. Więc nie, nie wiem, co będzie dzisiaj walić bardziej. <laughs> Zobaczymy, przekonamy się, <laughs> czy to w ogóle, czy to w ogóle ma sens, tak? <laughs> I czy faktycznie taka jest niedobra, jak to wszyscy mówią. No cóż, no to za, zapraszamy Was. Tu mamy, słuchajcie, puchę. Pucha nam napuchła dobrze. <laughs> Ja tu sobie wzięłam takie wiadereczko oczywiście z wodą w środku, żeby to otworzyć, wiecie, w, w wodzie. Żeby, wiecie, no nie, nie w morzu, bo wszystkie podejrzewam, <laughs> że śledzie by wypłynęły. Tutaj mam taki jeszcze ka- kales.
That was a long time.
E, tutaj mam chleb taki tunnbröd, taki cieniutki, miękki.
I just I just let a kid.
Cebulka, e, pomidorki z koprem, e, gotowane ziemniaki, masło, śmietana Gräddfil. Dobra, no to otwieramy. Pucha idzie do wody. Ja nie wiem, jak to, słuchajcie, jak to będzie, nie? I to podobno mam, ja sobie rękawiczki założyłam, ja się tego boję, słuchajcie, ja się tego boję. Jak to nie wybuchnie zaraz mi. Ja. Jak to odbezpieczyć? Czy ja dobry wzięłam, słuchajcie, urządzenie? <laughs> Ja pitole, o tak może zrobimy. O! Patrz! O, nie wierzę.
O, tak.
Czujesz? <laughs> O, słuchajcie, jaki to jest ten, wiecie co? U, powiem wam, że dobrze, nie? Dobrze, dobrze się dzieje. <laughs> O nie, nie, ja chyba nie dam. O. <laughs> Y, powiem wam, że już, że szambo chyba przy tym to lepiej pachnie, nie?
Awful, awful, no, awful.
Na serio.
No, awful.
Zobacz, Jezu, jak to wygląda. Zobaczcie. O, nie wierzę. To wygląda co najmniej źle. <laughs> Gdzie, gdzie w tym jest śledź? Powiedzcie mi. Aż wiecie co? Muchy się zleciały. Ja nie, nie czaję tego, nie? Bo w ogóle gdzie tu jest śledź? Co to jest? Zupa z ości. A fetur nie z tej ziemi, słuchajcie. Wszystko się oddzieliło. Gdzie tu jest w ogóle śledź? To się wszystko rozpuściło.
Trage- tragedia.
Mama.
Słuchajcie, tych much to się zleciało tyle. To wygląda o w ten sposób. Zobaczcie, no ja, słuchajcie, jeżeli to, jeżeli to jest po prostu uważane za y, narodową, y, po prostu wiecie, specyfik. O, mucha się utopiła, super. Tyle się tutaj po prostu, słuchajcie, much już zleciało, że masakra, nie?
Fu, chcesz to zjeść?
Do tego. Ja nie, nie mam po prostu, y, nie, nie mam, słuchajcie, nie wiem jak to skomentować. Naprawdę. <laughs> Nie wiem, nie, ja nie wiem jak to skomentować. Bajoro. Może tą wodę trzeba wypić. <laughs> Nie mam pojęcia, słuchajcie. Ja sobie tutaj, tutaj sobie przygotowałam.
O nie.
Zobaczcie. I ja sobie spróbuję to y, jakoś zjeść oczywiście, nie? Zobaczcie, to wygląda tak. Wszystko sobie tutaj położyłam na ten chlebek. To coś niewyobrażalnego. Słuchajcie, jakbyście <laughs> kiedyś tutaj byli, koniecznie sobie weźcie właśnie metodą właśnie w wiadrze o, otworzyć, nie w mieszkaniu absolutnie, bo jak wybuchnie, no to, no to jest fetor, fetor i jest nie z tej ziemi, słuchajcie. Szambo przy tym to jest y, super pachnie, no. Smacznego, słuchajcie.
Trzy, cztery. Trzy, cztery, trzy, trzy. Nie, ja idę.
Wiecie co? Ta cebula jest tak, nie czuć tego. Nie, ale jeżeli to by było w, w kawałku, to ja myślę, że całkiem spoko, wiecie?
A nie. Nie.
No, smród jest nie z tej ziemi. Naprawdę. Ale myślę, że tego śledzia, o tu mam kawałki takie, wiecie, yy, kawałki takie trochę, to spróbuję to.
O. Fu, co zrobić? Nie.
Mm. Tutaj jest trochę.
Ha! Mam.
Jak to smakuje, słuchajcie?
Majtki.
Jak zdechła, ry jak zdechła ryba, nie? Nie wiem, nie wiem jak to określić. Z ośćmi. Mam nadzieję, że mi nigdzie ta oś nie stanie. To znaczy, ja mówię, mówię, że to by było zjadliwe, słuchajcie, jakby było w całości. Nie mam pojęcia, dlaczego to się rozpuściło. Może tak ma być. Nie wiem. Ja to pier pierwszy raz, słuchajcie, to yy, pierwszy raz to jem i, i ja nie wiem.
Ja idę do morza. Kurde.
Tak ma być. Tak ma być. Tak jemy. Mój syn yy, stwierdził, że nie chce. <laughs> Więc nie wiem, czy Szwedem będzie.
To ja idę.
Śmierdzi. Niemiłosiernie to śmierdzi, nie? Lemoniadę mam do popicia. A to, to do tego właśnie jeszcze się dodaje właśnie do popicia yy, piwo albo takie szoty małe, nie? Więc słuchajcie, można też sobie piwkiem yy, ewentualnie takim albo yy, szotem zapić.
W ogóle, słuchajcie, premiera SURSTRÖMMING to przypada na y, trzeci tydzień sierpnia. W tym okresie jemy SURSTRÖMMING, tego kiszonego śledzia. Y, jeżeli miałabym, słuchajcie, podsumować dzisiejsze spożycie, y, dzisiejsze spożycie po prostu tego, tego śledzia, to powiem Wam, że ja to zjadłam pierwszy i ostatni raz. <laughs> I ja, ja, mi to już wystarczy, wiecie? Wystarczy mi po prostu y, tego smrodu. No to jest, słuchajcie, nie, nieziemski smród. O tak to ujmę. To są, jakbyście, słuchajcie, znaleźli się nad morzem, wtedy, gdy kwitną właśnie, o, glony, tak jak o, o tutaj macie na ich tyle wyleciało z, z morza, morze wypluło, no to właśnie o, o coś takiego, taki smród glonów plus szambo. To jak te dwa zapachy tak zmieszamy, to właśnie wyjdzie coś takiego. Jest to, słuchajcie, no fetor nie z tej ziemi, nie? Jeżeli chodzi o w ogóle konsumpcję, no to tak jak ja Wam pokazałam, jego się je w ten sposób, że właśnie, że, że pomidorki, cebulka, yy, yy, śmietana musi być też, musi być koperek, musi być ten miękki taki właśnie chlebek. Yy, I jeszcze dodatkowo możemy sobie takim właśnie yy, kremem posmarować, tak jak yy, widzieliście. I, yy, I oczywiście do tego piwko albo jakiś właśnie sznaps. Więc tak go się je. A te wszystkie challenge, które są po prostu, słuchajcie, na YouTubach, no to, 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 to woła o pomstę do nieba. Ja nie, po dzisiejszym po prostu spektaklu, spektaklu yy, surströmmingowym, no nie zostałam ochrzczona, słuchajcie, przez SURSTRÖMMING jako Szwed. Zresztą mój syn chyba też, <laughs> mimo że się tutaj urodził, to chyba Szwe- Szwedem też, słuchajcie, nie będzie po dzisiejszym dniu, gdyż no nie zjedliśmy go do końca, <laughs> nie zjedliśmy całej puszki, więc, więc się, się po prostu nie dało. Nie będziemy Szwedami, nie. Jakbyście kiedyś tutaj byli, to możecie sobie oczywiście zakupić SURSTRÖMMING, ale tylko właśnie w, w przedziale takim lipiec, sierpień, wrzesień. On jest dostępny, rzadko kiedy jest dostępny właśnie w, w okresie tam luty, styczeń, w tych właśnie miesiącach, tak samo i raki. Dlatego, że to jest taka ich potrawa po prostu tak na ten okres. No. Oni, oni mają typowo po prostu przydzielony każdy tak <laughs> część, w której po prostu je się da, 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 dane po prostu, wiecie, rzeczy i później tego nie ma po prostu w sklepach, więc trudno będzie go dostać. Yy, no, w domu najlepiej mówię, nie otwierać go. Nie otwierać go w domu, bo, bo może być tragedia, nie? Nie można go otwierać w domu, bo może być na serio tragedia i, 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 i będzie źle. Tak samo tak jak przewożąc go gdzieś, wiecie, w samolotach czy coś, no w ogóle to jest za, zabronione, więc nie, <laughs> nie można go przewozić, <laughs> bo, bo może być naprawdę źle. No jeżeli jak na przykład kobieta w ciąży czy, czy coś, no nie polecam, słuchajcie, nie, po, nie polecam. Jak ktoś jest naprawdę wyczulony na, na takie fetory albo ma jakieś ten, to, to nie, słuchajcie. <laughs> Nie, bo to jest, to jest, to jest fetor, to jest po prostu, no... W pewnym momencie mi też się trochę niedobrze zrobiło, <laughs> wiecie, gdzie ja jestem odporna na, na różne rzeczy, bo przez, z różnymi rzeczami w życiu miałam do czynienia, o tak to ujmę, i po prostu różne fetory, słuchajcie, <laughs> przerabiałam w życiu. Więc dla mnie to jest takie, bym powiedziała, że normalne, rozumiecie? <laughs> Nie wiem, jak to ująć, no. SURSTRÖMMING, słuchajcie, fetor surströmminga normalny dla mnie, no. No, tak, także mówię, no ci, co mnie znają, no to z którymi też osobami pracowałam w różnych po prostu środowiskach, no to ich myślę, że też by to <laughs> w jakiś sposób, wiecie, nie odrażało, no. E, więc tyle, słuchajcie. Jak Wam się podobało, to lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was ciepło z, ze słonecznej Lumy. Trzymajcie się. Widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!